I can't say like this. Open the door.
Policjanci to dobrzy ludzie, chronią mienie i życie obywateli, ale błędy ludzkie w ich pracy powinny być zerowe, co niestety nie zawsze ma miejsce. W tym filmie zobaczysz cztery przypadki, w których pomyłki policji miały poważne konsekwencje, a nawet doprowadziły do śmierci. W pierwszym przypadku jesteśmy świadkami jednej z najbardziej dziwnych i bezradnych sytuacji z udziałem policji.
Hold on, Brad. Let me get in.
Okay.
A sześćdziesięcioletnia kobieta, Lisa Edwards, najwyraźniej po wypisaniu ze szpitala i zatwierdzeniu przez lekarza, nadal nie chciała opuścić placówki. Ochrona szpitala zgłosiła, że przez całą noc sprawiała problemy i uznała, że trzeba wezwać policję, nie wiedząc, jak trudny dzień czeka wszystkich.
Okay, Miss Edwards, they said you have already talked to the doctor. You, you listen to me, I'm talking.
I have
You've already been discharged from the hospital. They want you gone. I don't want this to turn into a situation where you have to go to jail.
I have not.
If you're looking for somewhere to go because you're cold, I'm sorry, but I'm not taking you to jail just because you're cold.
No, I don't want that. Homeless person. I shattered my ankle and I had a stroke.
Well, if the medical professionals have saw you and discharged you, I got nothing to do with I got nothing to do with that then, but you gotta get gone.
They, they want, you can tell. I can't even get down there.
You're gonna have to figure out a way to get gone.
Zmęczona dyskusjami policja postanawia zakończyć sprawę i aresztuje panią Edwards pod zarzutem nielegalnego wtargnięcia. Zostaje wezwane wsparcie, a na miejsce przyjeżdża furgonetka do przewiezienia tej osoby do więzienia, ale to dopiero początek ich problemów.
I can't.
Ma'am, listen, you're gonna have to get up there because we're gonna have to physically put you up there if not. And that's not as nice. So please help us help you.
Oh my God.
You've been medically cleared, so let's get in.
I can't. You're gonna break my, my ankle.
Yes, ma'am, you're gonna have to get in there.
Can't breathe.
Do tej chwili pani Edwards skarży się na trzy problemy: złamaną kostkę, która utrudnia jej stanie, przebyty udar oraz problemy z oddychaniem. Wszystko to rodzi pytanie, jak lekarz, który ją wypisał, doszedł do takiej decyzji.
Oh my God.
You do not have an inhaler, but you have six packs of cigarettes, ma'am.
I, I do. I do have my.
Ma'am, I'm gonna ask you to stand up, and I'm gonna ask you to help me one last time.
Policjanci próbowali wszystkiego, ale nie udało im się umieścić pani Edwards w furgonetce. Po wielu nieudanych próbach i narastającym zmęczeniu byli zmuszeni wezwać swojego dowódcę, ale to tylko pogorszyło sytuację.
Listen to me. This is the Lord's day. All I wanna do is give me some coffee and some oatmeal. I'm not gonna deal with your mess this morning. You're gonna get up here in this van and you're gonna go to jail. We're done with this. Put your feet up.
I'm gonna pass out.
You're not gonna pass out. Well, you know what?
Yeah.
We'll go and get in there and pass out and we'll be done with it. 'Cause this is all an act.
Huh?
That's all it is.
You're not going back in the hospital.
My purse.
They're not taking you back.
Dowódca nie tylko jest bardzo nieuprzejmy, ale też całkowicie pozbawiony empatii i działa bezmyślnie. Ciągle powtarza, że kobieta udaje, ale naprawdę nie trzeba być lekarzem, żeby zauważyć, że pani Edwards jest w złym stanie i pilnie potrzebuje opieki medycznej. Mimo że wielokrotnie skarży się na problemy z oddychaniem, policjanci decydują się umieścić ją w radiowozie z zamkniętymi oknami, śmiejąc się z niej i żartując na ten temat.
I can't do it like this. Open the door. Open the door. Please open it. I can't breathe. I can't. I can't breathe.
Pomimo wielokrotnych próśb o pomoc, kierowca policyjnego pojazdu nie zauważa sytuacji. Dopiero gdy zatrzymuje samochód, odkrywa, że pani Edwards straciła przytomność. Natychmiast wzywane jest pogotowie, a kobieta zostaje przewieziona do szpitala, gdzie umiera z powodu ciężkiego udaru mózgu, który nastąpił w radiowozie. Rozpoczyna się dochodzenie w sprawie działań funkcjonariuszy, a rodzina Edwards składa pozew przeciwko stanowi i Departamentowi Policji w Knoxville. W przypadku Edwards błędy policji kosztowały życie człowieka. W kolejnym przypadku działania policji doprowadziły do śmierci zwierzęcia. Do incydentu doszło w Ohio siódmego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Policjant o imieniu Olive Palmer podczas patrolu zauważa, że psy wymykają się spod kontroli. Decyduje się interweniować, aby nikt nie został zaatakowany. Pies, który później okazuje się mieć na imię Dixie, atakuje Palmera, a ten oddaje cztery strzały, zabijając zwierzę. W tym momencie policjant zdaje sobie sprawę, co ge.
Get back.
You stupid fuck! You killed my dog!
Get back.
Why did you do it?
Okay, your dog charged. Get back.
You fucker! No, all these people seen that! That dog is harmless!
Okay.
You killed my fucking Oh my God! We're I'm suing you! I want your name, I want your badge, everything!
Palmer, one zero one. Everybody get back. Get back.
Sapendo di essere circondato dalla folla e che la situazione poteva peggiorare, la polizia ha richiesto immediatamente
Get back. I appreciate that. Hold tight.
He shot her! He wasn't going after him! He shot her four times!
Get everybody get back.
She wasn't even going after you! She was going across the street!
Rinforzi arrivano e senza che nessuno subisca ulteriori danni, la vicenda si conclude. Le indagini interne della polizia dimostrano che gli spari sono stati logici e accettabili e l'agente non viene incriminato penalmente, ma le sue mansioni vengono limitate per un certo periodo di Ten mężczyzna to Sylwester Hayes, dwudziestosiedmiolatek, którego życie zostało całkowicie zniszczone przez policję. Jechał samochodem, chcąc kupić jedzenie dla swoich dzieci, gdy został zatrzymany za wykroczenie drogowe. To nie jest nic niezwykłego i zazwyczaj kończy się mandatem, ale historia Sylwestra jest zupełnie inna.
I'm finna, I'm finna go get some for my baby something to eat.
Kiedy poproszono go o okazanie dokumentów tożsamości, niechętnie się zgodził i je przekazał. Jednak ten jeden gest zapoczątkował serię wydarzeń, które na zawsze zmieniły jego życie. Po sprawdzeniu jego nazwiska policja poprosiła Sylwestra, aby wysiadł z samochodu.
No, sir. Tell me why.
Sylwester reaguje w sposób obronny, co jest całkowicie zrozumiałe, ponieważ nie wiedział, dlaczego ma zostać aresztowany. Nie zdawał sobie sprawy, że policja pomyliła jego nazwisko. Sylwester Hayes został błędnie uznany za inną osobę o tym samym imieniu, która miała nakaz aresztowania za przemoc domową. W międzyczasie wsparcie policyjne było już w drodze. Kiedy poproszono go o okazanie dokumentów tożsamości, niechętnie się zgodził i je przekazał. Jednak ten jeden gest zapoczątkował serię wydarzeń, które na zawsze zmieniły jego życie. Po sprawdzeniu jego nazwiska policja poprosiła Sylwestra, aby wysiadł z samochodu.
What am I being detained for, man?
Stop.
What am I being detained for?
If you let us tell you, we'll tell you.
What am I being?
Shut up.
Tell me right now. I don't got no felony.
Get in the car. Get in there.
Well, y'all hurting me.
Gli agenti, soddisfatti di aver fatto il loro lavoro, iniziano a controllare la patente di guida di Sylwester nella banca dati per confermare di aver davvero arrestato una persona accusata di violenza domestica. Ma quando videro il risultato della ricerca, rimasero profondamente sorpresi.
Warrant, bro. You got it.
W tej sytuacji logicznym działaniem byłoby uwolnienie Sylwestra i przeproszenie go za nieludzkie traktowanie. Jednak ponieważ nie chcieli przyznać się do swojego błędu, wybrali inną drogę, niestety bardzo niesprawiedliwą.
So, and I, I don't know all the story, but there is a another Sylvester Hayes, right? Right, and and that Sylvester Hayes does have a warrant.
Yeah, baby, that's, I'm the third, man.
Right?
I got family that's behind me. I'm a smart ass. I'm, I'm a fucking smart ass. I'm an intelligent black man, man.
I understand.
Come on, I just look like this, man.
They'll check you out, and like what I said, let me figure out what's going on here, and I, I and I'll talk to you. Okay?
So you got uh, jail traffic, resisting arrest.
And then he has tickets. He had a gun in his pocket.
Zgłosili wszystko całkowicie błędnie i w sposób nieprawidłowy. Nawet zmówili się ze swoim dowódcą, aby postawić Sylwestrowi fałszywe zarzuty i usprawiedliwić swoje nielegalne działania. W wyniku tego incydentu Sylwester traci pracę i dom. Ostatecznie wnosi skargę przeciwko policji w Dallas, wskazując dwa przypadki użycia nadmiernej siły i jeden przypadek nielegalnego zatrzymania jako podstawy skargi. W kolejnym przypadku przemoc policyjna się nasila. Tym razem policja brutalnie traktuje osobę niepełnosprawną. Tą osobą jest Clifford Owensby, który zostaje zatrzymany przez policję pod zarzutem posiadania nielegalnych substancji. Policja sprowadza wyszkolonego psa do przeszukania pojazdu, co wymaga, aby samochód był pusty. Problem polega na tym, że Owensby jest niepełnosprawny i nie może chodzić.
Yeah,
I can't step out the car, sir.
I'm paraplegic.
Help
Getting out. Well, I hope you're getting out.
Excuse me?
I'm gonna help you out.
Excuse me?
I'm gonna help you getting out. Get out.
I cannot step out of the vehicle.
Get out of the car. You got in the car.
Hello? Hey, bro. Can you can you come down the street to um Ferguson and Grand?
Clifford wyjaśnia policji, że nie może wysiąść z samochodu, ale funkcjonariusze nalegają, próbując mu pomóc. Jednak tylko osoba zaznajomiona z jego niepełnosprawnością mogła udzielić odpowiedniego wsparcia. Napięcie między nimi osiąga szczyt, a policja ucieka się do działań trudnych do uwierzenia.
Bro, you can fucking hurt me. You can hurt me, bro. I'm a paraplegic, bro. I'm trying to tell you that I got help getting in the car.
Policjanci zachowywali się wobec Owensby'ego brutalnie i bez kontroli. Ostatecznie jego samochód został przeszukany, ale nie znaleziono żadnych nielegalnych substancji. Później Owensby złożył skargę przeciwko miastu i policji w Dayton, twierdząc, że jego prawa zostały naruszone. Policja nie przyjęła odpowiedzialności, ale została zmuszona do wypłaty odszkodowania w wysokości stu dwudziestu pięciu tysięcy dolarów. Jeśli spodobał Ci się ten film, koniecznie obejrzyj także następny.